Cześć, jestem Michał ze Szkoły Językowej Squteczni. Badania pokazują, że dzieci z dobrymi relacjami z nauczycielami mają o 50% mniejsze ryzyko porażek szkolnych. Ale czy wiesz dlaczego? Polskie dzieci są w czołówce europejskiej pod względem wyników, ale aż 36% z nich nie czuje się dobrze w szkole. To więcej niż co trzecie dziecko. Wyobraź sobie, twoje dziecko może być genialnym matematykiem, ale jeśli nie ma relacji z nauczycielem, traci 42% swojego potencjału. Pozytywne relacje na linii nauczyciel-uczeń to nie są miłe dodatki, to konkretne korzyści. Dzieci uczą się efektywniej, rzadziej chorują, chętniej chodzą do szkoły. A metaanaliza 31 tysięcy uczniów pokazuje, że relacja z nauczycielem wpływa na wyniki bardziej niż wielkość klasy czy nowoczesny sprzęt. W naszej szkole językowej Squteczni stawiamy relacje na pierwszym miejscu, bo widzimy różnicę. Ale to nie koniec. W kolejnym odcinku pokażę Ci drugi składnik sukcesu edukacyjnego, który zmieni Twoje myślenie o nauce. Zaobserwuj nasz kanał, żeby nie przegapić reszty serii.